Gdzie to jest, kurde?
Luna, no.
Hej!
No, pamiętam, jak <laughs> chciałaś margaritę, chciałem, a ty zamówiłaś hawajską.
O Jezu, ty będziesz znowu się o to czepiać do mnie.
No bo wiesz co, no bo miałaś zamówić margaritę. No bo, no trochę się wkurzyłem, ja nie lubię hawajskiej, rozumiesz, no. Kurde.
Rozumiem, ale wiesz co, ja lubię hawajską.
Ale ja nie lubię, kurwa!
O, patrz, to ten ananas, co wywaliłeś wczoraj!
A myślisz, że czemu wywaliłem?
Jaki pyszny, pyszny!
<laughs> No, brawo, brawo. No, super, super. No, ale mogłaś go wyrzucić.
Ale ja go zjem zaraz! Zjem go, piątka!
Nie, no to już z ziemi, tak wiesz, to tak średnio z ziemi jeść, to niezdrowa będziesz później.
No,
No, rozumiem.
ale to nieważne, nieważne, ja po prostu lubię.
Ale no dobra, rozumiem, że lubisz, ja nie lubię, więc wypierdalaj mi z tym.
Co ty mówisz do mnie?
Spierdalaj, no jak nie ty spierdalasz, to ja spierdolę i chuj ci w babole. No, no, co ja mam jeszcze powiedzieć? No, no.
Ej, ty masz problem? O, Nina! Siema!
Cześć Nina, cześć Nina, ja idę.
Ja pierdolę.
Jaki debil!
No, jeszcze <laughs> za to
Jaki debil, ale wiesz co? No, co ja chciałam powiedzieć? Co ja miałam powiedzieć Starusiu?
ananasa chciałaś więcej.
A, no!
Wczoraj, wczoraj zamówiłam ci.
No, bo wczoraj, no, bo... <laughs>
<laughs>
No, bo ogólnie to wczoraj ta pizza była dobra, nie? Ale za mało jej było, za mało.
No.
Ten następny... No.
Dobra, dobra.
Słuchaj, może jeszcze dzisiaj zamówimy?
Trochę mnie.
Ale dużą.
<laughs> No dobra, no. <laughs>